Czy ty w ogóle lubisz i czasami pozwalasz sobie na przykład na taką dyspensę i chodzisz na imprezy?
Chodzę, oczywiście, że tak, z moim mężem. Ostatnio faktycznie było tego mniej, ale nie bardzo mało. To nie jest tak, że w ogóle nie prowadzimy życia towarzyskiego, ale my mamy bardzo zamknięte grono. I mamy takich przyjaciół od lat, od naprawdę bardzo wielu lat i takich, którzy przeszli z nami przez bardzo wiele naszych różnych sytuacji i w ich towarzystwie czujemy się po prostu bardzo bezpiecznie. I z nimi zdecydowanie odpinamy wrotki.
A w jaki sposób wygląda to odpinanie wrotek?
Powiem ci, że jest głośno, boso i naprawdę dużo się dzieje i jak to mówi mój mąż, jak widzi już, że pewien etap został osiągnięty, to mówi, tej piłki już nic nie zatrzyma. <laughs>